Coroczne rozliczenia z fiskusem to najprostsza metoda niesienia pomocy. To możliwość wspierania inicjatyw, które według nas są ważne i potrzebne. Warto świadomie korzystać z tej możliwości i zdecydować, komu chcemy przekazać 1,5% naszego podatku. W 2024 roku aż 23 miliony Polaków, stanowiących 95% wszystkich uprawnionych, zdecydowało się na złożenie deklaracji przez internet. Dzięki temu o połowę krócej czekali na zwrot, podobnie jak organizacje pożytku publicznego, którym postanowili przekazać część swojego podatku.
Na onkologię, proszę panią, dlatego że sama choruję i jest wielka potrzeba, bo tyle ludzi choruje, że no, dopiero się widzi, jak tam się jest. Jest to niestety, ale taka półka choroby, że ciężko się tam dostać, a potem proces chorobowy i leczenia jest wieloletni. No, człowiek choruje już do końca życia, tak? Nie czarujmy się. A nakłady są niestety takie, jakie są. Na badania się czeka po 2 lata, po 3 lata, więc to jest żenada.
Proces jest niezwykle prosty i nie generuje dla podatnika żadnych dodatkowych kosztów. Okres składania rocznych deklaracji podatkowych trwa od 15 lutego do 30 kwietnia. To dobra okazja, by świadomie zadecydować o przeznaczeniu części naszego podatku. To od nas zależy, czy wsparcie otrzyma stowarzyszenie, fundacja bądź jej konkretny podopieczny, którego możemy wskazać w rubryce cel szczegółowy.
Ja przekażę akurat na swojego syna, bo mam niepełnosprawnego syna, także przekazuję zawsze na fundację syna te 1,5% i namawiam zawsze znajomych, żeby nam też przekazywali na osoby niepełnosprawne.
Ja mam od nastu lat chłopca, który mieszka, Krystianka, który mieszka vis-a-vis nas. Także nasze procenty zawsze idą na niego. Po prostu urodził się bardzo chory i dotąd jest już około 13 lat czy 14. Cały czas leżący i my zawsze całą rodziną, a nas jest dużo, przekazujemy na niego. Naprawdę to są tak pomocne pieniądze dla tych dzieci. A wiadomo, że to tyle wszystko kosztuje, że dla nich naprawdę się należy nie tylko to, ale jeszcze więcej.
Na terenie samego województwa zachodniopomorskiego w ramach tego mechanizmu w 2024 roku przekazano około 75 milionów złotych. To aż o 14 milionów więcej niż rok wcześniej.
No bo zawsze to jak jest ten grosik do grosika, zawsze coś się nazbiera na jakąś pomoc, nie?
Starzejemy się. No i taki ośrodek jest potrzebny dla wszystkich, no, Policzan. I to dobrze, że jest akurat tak blisko. Nie trzeba jeździć tam z rodzicami czy No, jak przyjdzie na mnie czas. Ale no do hospicjum.
No akurat na Stowarzyszenie Stafo.
Dlaczego?
Ponieważ znam osoby, które się tym zajmują i uważam, że warto pomóc osobom, które oni pod opieką mają. Osoby przede wszystkim niepełnosprawne. No, znam osoby, które się na co dzień zajmują i prowadzą to stowarzyszenie. Uważam, że to są osoby godne polecenia i naprawdę w sposób właściwy się zajmują i pomagają, co jest najważniejsze, osobom niepełnosprawnym.
Warto pamiętać, że przekazanie 1,5% podatku nie jest dodatkowym wydatkiem. To część podatku, który i tak musimy odprowadzić do Skarbu Państwa. Różnica polega na tym, że możemy samodzielnie zdecydować, która organizacja otrzyma te środki. Dla organizacji pozarządowych każda złotówka ma znaczenie i przyczynia się do realizacji ich społecznej misji. Pełny wykaz uprawnionych organizacji pożytku publicznego znajdziemy na stronie Narodowego Instytutu Wolności.